Cześć, ja nazywam się Bartosz Klimaszewski. Od ponad trzech lat zajmuję się rozwojem y, osobistym. Wcześniej y, brakowało mi pewności siebie. Nie miałem odwagi, żeby się y, postawić w jakiejś ciężkiej y, sytuacji i bronić swoich racji. Miałem przewrotne myślenie, myślenie i złe przekonania na temat otaczającego mnie świata. Aktualnie zmieniłem swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni. Ożywiłem na nowo moje marzenia. Jestem osobą bogatszą mentalnie i udowodniłem sobie, że wszystko jest możliwe. W życiu możesz osiągnąć tak naprawdę wszystko, cokolwiek sobie zamarzysz, dzięki ciężkiej pracy. Pozbyłem się ograniczeń. Nie skupiam się na tym, czego nie mogę robić, a co mogę. Na co dzień zmagam się z nabytymi chorobami. Na moim kanale będę chciał poruszać tematy lepszego zdrowia, zarządzania czasem i też, <clears throat> i też inteligencją finansową. Dziennie będę próbował nagrywać po jednym odcinku i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!